Haha, cześć, witajcie, z tej strony Face Piernik.
Ale cringe'owe, cringe'owe ten.
A teraz...
Cringe'owe przywitanko, cringe'owe przywitanko.
Dobra, no to będę mieć inne przywitanie. Yy, ja
No, na dziesięć łapek będziesz mieć nowe przywitanie, okej?
nie, ja będę mieć na... <laughs> Normalnie, kurde, nie wiem po co ten teledysk nagrywam, jak jest.
Na zero łapek. Normalnie. Dobra, ja na papryczce lecę.
Dobra, robimy tak.
Niestety nie ma poradniku z Klombo, no bo strefa jest.
Ja, dobra, no to teraz jak wygrać grę w Fortnite?
Nic nie róbcie, kampcie w krzakach, idealny.
Nie, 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 właśnie gracie identycznie jak my, gracie identycznie jak my.
Nie no, oczywiście żartowałem.
I teraz zapatrzcie.
I taki za chwilę nas zabijają.
<laughs> I teraz zobaczcie tą emotkę. Jak będziecie mieli tyle koron, to, to na pewno wygracie i będziecie mieli koronę. A teraz zabij takiego typa.
No, ja przed chwilą z tobą wygrałem, a mam cztery korony. Więc ten.
Cicho! <laughs> Ja mam dziewiętnaście i to się liczy.
<laughs>
Popróję mi się spodnie.
Ale tak naprawdę to mam dziesięć widzowie, tylko umierałem i on mi robił te winy.
<laughs> Nie no, on ma... On wbił wcześniej trzy, a teraz...
No kurde, ej, a strefa.
Co to jest? Co to jest w ogóle? Poka.
Dobra, dawaj, jedziemy na po.
Niam, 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 niam.
Dobra, ja sobie biorę lepszy karabin.
Dobra, jedź tym Lambo, ja idę się leczyć i ja mam, widzowie, chwilowe Z W.
M K siedem. Aha, dobra. No to teraz my, my widzowie sobie pojedziemy do strefy. A ja wam po prostu powiem, że jak najlepiej się jeździ w Fortnite. Dodatkowy poradnik. Właśnie tak się nie jeździ. Jej! Skrzyżowanie. No i tak się jeździ.
O nie!
Jestem, byłem w kiblu.
Snajp.
Jestem, byłem w kiblu.
E, właśnie pokazałem drugi poradnik, jak się jeździ w Fortnite.
Dobra. Super. A teraz ja...
Ktoś nas z tyłu ze snajpą strzelał. Tak jakby coś.
Ja byłem w kiblu i wiem już, jaki kolejny poradnik mogę sobie zrobić.
O kurde, dobra. Dawaj.
Bardzo łatwo się robi.
Banana, banana. I banana. O kurde, ej, korony tam są.
Korona. O! Korona! O kurde, korona! Maria.
Nie, dobra, poczekaj! Chłop, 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 chłop.
Tam jest korona.
Korona, korona.
Ja tam idę. Ja idę po koronę. Ja muszę mieć dwadzieścia zwycięstw. Szybko, szybko, szybko. Nie. Dawaj koronę.
Korona, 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 korona. Moja snajpa?
Moja korona. Moje to. Moje wszystko. Pyk, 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 pyk.
Dobra, no i leci. O kurde, ludzie.
Gdzie?
Yy, u góry na pewno. Albo w środku budynku.
Ja nie widzę nigdzie ludzi. Poczekaj, idę się podkopać.
Moja skrzynka. O, ja nie zauważyłem, że ja mam mityczny pistolet maszynowy.
Nice.
O kurde.
Uuu. To jestem trochę głupi. Uważaj!
O kurde.
Stójmy to, stójmy to, stójmy to.
Dobra.
Ej, dobra, to muszę.
O kurde. Dobra, wchodzimy do środka. Obok ciebie. O nie, z tyłu!
Nice.
O nie! Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Wiem. Ale dostał.
Dostałam mocno. Jakby coś, please, nie umieraj.
Jaka bomba.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Widzicie, tak się gra w Fortnite.
Chodź mnie uleczyć. No widzicie, widzowie, tak jak wam powiedziałem.
La, la. No, no to...
<laughs>
<laughs> Nagrywamy filmik do końca gry, czy co?
No tak, przecież musimy wygrać, chłopie. Jeden team został nam.
O kurde, ej! Ja nie zauważyłem, że jest jeden team.
O kurde. <laughs> Ja też. <laughs>
Dobra, nie ma śmieszków, heheszków.
No, koniec.
Musimy tutaj grać.
Że zapomniałem.
O kurde, ej, zapomniałem, że mam bardzo mało H P.
Nie, masz bardzo mało H P. Ja pierdolę! Yy, zero, zero ludzie. Nice! Wygramy to.
Jeden umarł.
Nie, pomocy!
Ej, no czekaj, nie mogę ci...
Jest! <laughs> Jest!
O kurde!
Jest! Mamy! Widzowie, tak się gra, tak się gra, tak się gra. Patrzcie. dwadzieścia winów koroną. dwadzieścia winów koroną. Dobra, widzowie, subskrybujcie kanał.
No nie! Nie zaliczyła mi wina.
Subskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę.
No i właśnie tak się gra, widzowie.
No właśnie, a poradnik, kolejny poradnik wlatuje już na kanał, więc yy, naura.
Naura, widzowie. Naura!